Apap. Lek na ból.
Na program zaprasza sponsor, promotor leku Akard.
Sponsorem programu jest producent leku MEL na bóle kręgosłupa, mięśni i stawów.
Wtorek, 30 marca. Wschód słońca o 6:16, a zachód o 19:06. Na termometrach nawet do 20 stopni. Początek wiosny to istotny moment dla producentów truskawek, którzy mogą ocenić kondycję roślin po zimie, oczyścić je i zdjąć to, co chroniło truskawki przed mrozem, warstwę słomy czy folię. Choć dziś wyłącznie zachód kraju jest w obszarze wyżowej, ładniejszej pogody, to już jutro niemal wszędzie poczujemy wiosnę. Najbliższa noc na Pomorzu pogodna, na termometrach od 5 stopni nad morzem do 9 w innych rejonach. Jutro dużo słońca, od 16 stopni lokalnie na wybrzeżu do 21 na Nizinie Szczecińskiej. Od ziemi lubuskiej przez Wielkopolskę po Kujawy w nocy pogodnie, od 7 do 9 stopni. W środę nadal dużo słońca, a temperatura wzrośnie do 21 stopni. Na ziemi lubuskiej może być nawet cieplej. Na południowym zachodzie noc z rozpogodzeniami, nad ranem miejscami możliwe mgły, od 6 do 9 stopni. Jutro dużo słońca i bardzo ciepło. Na Dolnym Śląsku mogą być nawet 22 stopnie. Na południowym wschodzie jeszcze sporo chmur i słaby deszcz. Tu też w wielu miejscach utworzą się mgły, od 7 do 10 stopni. W środę pochmurno, ale w miarę upływu godzin więcej słońca, od 16 do 21 stopni. Od ziemi łódzkiej po Mazowsze noc pogodna, na Lubelszczyźnie jeszcze pochmurno. Nad ranem na termometrach od 7 do 10 stopni. Jutro dużo słońca, nadal pochmurno na wschodzie, ciepło, temperatura sięgnie nawet 20 stopni. Na północnym wschodzie w nocy przejaśnienia i rozpogodzenia, temperatura od 6 do 8 stopni. W środę słonecznie, a na termometrach w najcieplejszym momencie dnia od 16 do 19 stopni. W czwartek nad północ kraju nadciągnie chłodny i deszczowy front. Południowa połowa Polski nadal ciepła, ale i burzowa. Kolejna agropogoda jutro przed 6 rano na antenie TVP Info. Zapraszamy.
Apap. Lek na ból.
Na program zaprosił sponsor, promotor leku Akard.
Sponsorem programu był producent leku MEL na bóle kręgosłupa, mięśni i stawów.